Dobra. Jedziemy na to gospodarstwo. Tam jestem umówiony z chłopem. Na sprzedaż. Sprzeda mi to. Zobaczymy, jak to będzie. Się nie mylę, to jest gdzieś tutaj. O! Halo, panie, otwórz pan.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan poczeka, bo to się zacina. Pomoże pan tu wyjdzie?
Czekaj, spróbuję otworzyć razem.
Ich. Ich. No to taka stara brama. Wie pan.
Dobra, panie, zaraz zobaczymy.
Psuje często.
Wjadę tylko od drugiej strony.
To pan wiedzie tam trochę dalej.
A jest, spróbuję. Proszę pana. Dzień dobry. Tutaj rękę podaję, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Tutaj jak to wygląda? Chwila, to ja może przeparkuję chwilkę.
No to tak, tutaj. No pan stanie sobie gdzieś. Gdzie pan chce.
Tu wycofam, wycofam, uwaga. Dobra.
To tak, tutaj mamy oczywiście piękny dom, do którego dam panu klucze. Zaraz.
No to potem coś zobaczę.
Tutaj mamy ogród piękny.
Okej, okej.
Oczywiście wszystko do remontu będzie pewnie.
Tu to drewno, zrozumiem, że to jest ten.
Tak, pan może sobie wziąć tam.
Do wzięcia. Ja mogę wziąć?
No, tutaj mamy pojemny garaż bardzo duży.
A, to na opał będzie. Pojemny. No, spoko, spoko.
Nawet.
Czy tu lampy działają?
Lampy.
Działają. No, fajny, fajny. Czekaj, zamknijmy tylko.
Kurde, zacinają się faktycznie te rzeczy, dobra.
No to wszystko się zacina.
A ta drabina to co tutaj?
Nie, to ona tutaj została po malowaniu.
Tu jeszcze coś jest? Tutaj? O, tu jest jakiś wychodek.
To jest wychodek taki.
Okej, okej.
Zostawiony, bo kiedyś nie było w domach.
Mhm.
Tutaj jest taki większy garaż.
Fajny, fajny.
Od razu z narzędziami.
Spoko, spoko. Tutaj narzędzie jakie mamy? Tą piłę raczej pan weźmie, nie?
No, mogę wziąć. Jak pan nie chce.
Torba. Kasztan, dobra, chwila, chwila.
Leży. No i ostatni garaż.
Chwila, chwila. Ten chyba największy.
No to jest taki
Tutaj co za drzwi są?
nawet, a tutaj jest przejście do krów.
Krowy. Okej, spoko. Tu jeszcze widziałem, że gdzieś silos jest taki duży, nie? Gdzie on jest?
No, tutaj.
Ta pana? Ta ciężarówka to pana?
Proszę. O, a to moja.
Ładna, ładna.
Tu proszę, kolejne drewno.
Dobra, okej, okej.
O, nie wiem co to nawet.
Tu silos, tak?
Trochę terenu, żeby zaparkować.
A co tutaj by, proszę pana, co by tutaj się opłacało?
Co?
Co, tutaj jakie są pola w pobliżu? Można się przejechać?
No na przykład tutaj mamy
Tutaj mamy buraki, tak jak widzę, nie?
pole ziemniaka. Tutaj buraka.
Można się przejechać tutaj dookoła?
Tutaj, no, tutaj jest tak wolny teren.
Dobrze, chwila, przejadę się tylko, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Pan wsiada do mnie, czy nie?
Nie. A pan ma auto, dobre. Pan jedzie, pan jedzie. Nawet ścieki tu są, panie.
Jaki? O, to pewnie do krów tam doprowadzę wodę czy coś. Na pewno. O, tutaj jak widzę, jest taka coś dla koni.
Tu jak widzę mamy rzepak.
No, taki piękny.
O, ale jeszcze nie wyrośnięty chyba.
No tam sąsiad nie dba o to.
Mhm. Bo to zboża na razie nie będzie, nie?
No nie, na razie to tam.
Chwila tutaj. A to sąsiada?
Co?
To sąsiada pole? Bo jak sąsiada, to można wjechać.
No to wszystko jest sąsiada.
Kupię może. Dobra.
Nie wiadomo, czy się zgodzi.
O. Dobra, ile tam było za to?
Za to...
139 chyba było, nie?
No.
Ma pan umowę, czy co?
Umowę? Umowę?
Mhm.
I no. Tak.
Nie, dobra, to możemy podpisać w sumie. A klucze do tych wszystkich plan pan ma?
I tak, poczekaj pan. O, proszę.
Dziękuję, tu podpisuję. I tutaj, chwila, podejdziemy do auta.
Dobrze.
Tu mam 139. Tutaj w schowku, nie. Proszę, walizeczka. Proszę.
Dziękuję.
Mam odliczona kwota. No to co?
Do widzenia.
Do widzenia.
Miłego.
Nawzajem. Okej. Kupiliśmy to gospodarstwo. A jeszcze tu chyba za chwilę kolegę zawołam, to może przyjdzie, to sobie coś porobimy. I potem może pojedziemy na jakąś nocną jazdę szybką. Może będą jakieś wyścigi. Zobaczymy. Dobra, to czekam na kolegę. To co, jedziemy na ten zlot?
No, można.
Zaraz się spóźnimy. To dawaj.
Poprowadź.
Dobra. Jedź za mną.
Prawie nikt już nie jeździ. Na radyjku mówię.
Okej.
Halo, halo, jest połączenie?
Jest.
Okej.
Czekaj.
Halo?
Halo?
Jedziesz za mną?
Jadę tylko trochę to auto mi skręca zbyt mocno.
Bo ty chciałeś jeszcze do sklepu jechać, nie?
No.
To jedź do sklepu, ja jadę na zlot.
Dobra.
Ja, dobra, widzowie, tam Eniu pojechał do sklepu, a ja lecę na zlot. Tutaj ten zlot?
Tak.
Dobra, parkuję. To co, ścigamy się?
Można.
To o co? 5 kafli?
Może być.
Ja daję 5, ty dajesz 5 i dycha jest do zgarnięcia.
Dobra.
To dajemy to na ziemię. Dawaj. Położyłem.
Wrzucone.
I robimy tak. Masz nawigację?
No.
Od pola 20 do pola 49.
Dobra.
Jedź za mną.
Ja wiem, gdzie jechać, młody.
To co? Na 3, 4.
Tak.
3, 4.
Ry.
Tak jest, wygrana. To co, rewanż chcesz?
Oszukiwałeś.
Nie oszukiwałem. O nie!
A, chodź tu. O.
I co jest? Widzowie, oni mnie chyba gonią, chyba mnie gonią. Ja, gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie. Dobra. Uciekam.